Ile razy obudziłeś się z ciężarem w sercu, nie wiedząc dokładnie dlaczego? Ucisk w piersi, cicha niepewność, niepokój, którego nie da się wytłumaczyć. Po prostu się go czuje. Życie wrzuca nas w środek bitew, decyzji, wymagań, lęków i oczekiwań. I prawie nieświadomie wpadamy w automatyzm. Sięgamy po telefon, odpisujemy na wiadomości, przewijamy media społecznościowe, próbujemy się rozproszyć. Wszystko to jeszcze zanim powiemy: Dzień dobry, panie. Prawda jest taka, że gdzieś w głębi wiemy, że czegoś nam brakuje. Jest w nas pragnienie, którego nic na tym świecie nie potrafi zaspokoić. I wiesz dlaczego? Bo zostaliśmy stworzeni do czegoś więcej niż wypełniony po brzegi kalendarz, więcej niż osiągnięcia i cele. Zostaliśmy stworzeni do obecności, do żywej, intymnej i stałej relacji z Bogiem. Ale problem w tym, że w pośpiechu życia zapominamy szukać źródła życia. I wtedy czujemy się zagubieni, niespokojni, zbyt zmęczeni, by iść dalej. Bóg dziś cię woła. Nie jako niecierpliwy sędzia, lecz jako kochający ojciec, który zna każdy szczegół twojego serca. On nie czeka, aż wszystko sam uporządkujesz, żebyś dopiero wtedy do niego przyszedł. On chce być pierwszym, do którego biegniesz. Zanim napiszesz wiadomość, zanim oddzwonisz, zanim się zmartwisz. Co by było, gdybyś najpierw uklęknął i powiedział: Panie, jestem tutaj. Prowadź mnie. Podtrzymaj mnie. Mów do mnie. Bo kiedy szukamy Boga na pierwszym miejscu, wszystko się zmienia. Umysł odzyskuje jasność, serce znajduje odpoczynek, a chaos świata traci władzę nad tym, co nosimy w środku. Dziś jesteś zaproszony, by odwrócić kolejność, by zamienić pośpiech na obecność, by postawić Boga w centrum, zanim zrobisz cokolwiek innego. Bo są obietnice, które objawiają się tylko wtedy, gdy się zatrzymasz i szukasz Go całym sercem. I o tym będziemy teraz rozważać. Szukanie Boga całym sercem nie polega na doskonałości, lecz na intencji. Biblia w Jeremiasza dwadzieścia dziewięć trzynaście nie mówi, gdy będziesz święty, ale gdy mnie szukać będziesz całym swoim sercem. To zupełnie inna postawa. To jak szukanie czegoś bardzo cennego, jak wtedy, gdy zgubimy klucz do domu. Przeszukujemy wszystko, aż znajdziemy. Gdy szukamy Boga z wiarą, ta droga staje się szczera, pełna codziennej nadziei. Serce się angażuje, umysł się pochyla, a dusza odnajduje odpoczynek tam, gdzie wcześniej był tylko pusty brak. Często robimy odwrotnie. Sięgamy po telefon, włączamy Instagram, rozmawiamy ze wszystkimi, oprócz Boga. A przecież jest coś świętego w rozpoczęciu dnia szeptem: Panie, prowadź mnie. To jakby dostroić serce do nieba. Dobrym nawykiem jest poświęcić rano pięć minut w ciszy, tylko po to, by usłyszeć głos Boga. Może to być fragment psalmu, zapisany wers w zeszycie albo krótka modlitwa na YouTubie. Proste praktyki, ale pełne mocy. Gdy szukamy głęboko, z wiarą i głodem prawdy, odpowiedź zawsze przychodzi. Czasem w formie pokoju, innym razem jako niespodziewana rada, ale zawsze nadchodzi. I co najpiękniejsze, Bóg obiecuje, że pozwoli się znaleźć. To nie jest pusta nadzieja, to Boża gwarancja.
A na tej drodze bliskości zaczyna rozkwitać prawdziwa radość, nawet w pochmurne dni. Bo kiedy serce się otwiera, coś się w nas przemienia. A tak przy okazji, zauważyłeś, że te rzeczy, za którymi gonimy, często tylko nas wyczerpują. Współczesne życie popycha nas do szukania szybkich i widocznych rozwiązań. Żyjemy w czasach, gdy wszystko musi być praktyczne, natychmiastowe, rozwiązane jednym kliknięciem. Gonimy za celami, tytułami, pieniędzmi, uznaniem i wierzymy, że kiedy już to wszystko osiągniemy, w końcu zaznamy spokoju. A co się dzieje? Osiągamy to, a mimo to czujemy pustkę. Cichą niepokój, zmęczenie, którego nie da się wytłumaczyć ciałem, to przychodzi z duszy. I to zmęczenie ujawnia głęboką prawdę. Próbujemy wypełnić wieczną przestrzeń rzeczami przemijającymi. Prawda jest taka, że rozwiązania świata nie leczą. One rozpraszają. Im bardziej na nich polegamy, tym bardziej się męczymy. Obiecują wolność, lecz tworzą niewidzialne więzienia. Ile razy myślałeś, kiedy to osiągnę, będę dobrze? A gdy już to osiągnąłeś, zauważyłeś, że pokój nie nadszedł? To jak picie ze studni, która nigdy nie gasi pragnienia. Rzeczy świata mają krótki termin ważności. Mogą przynieść chwilową ulgę, ale nigdy pełni, którą może dać tylko Bóg. Bóg nie jest ostatnią deską ratunku. On jest pierwszą pomocą. Gdy szukamy u Niego tego, co świat obiecał, lecz nie spełnił, odnajdujemy prawdziwe pokój niezależny od okoliczności, kierunek, który uspokaja umysł, miłość, która leczy najstarsze rany. Nie traktuje nas jak liczby czy cele, ale jak ukochane dzieci. I nawet gdy jesteśmy wyczerpani gonitwą, On czeka z otwartymi ramionami. Dlatego zanim zaczniesz szukać odpowiedzi w rzeczach, ludziach czy osiągnięciach, zwróć się do Niego. Bo tylko w Bogu serce znajdzie to, czego naprawdę szuka. Modlitwa nie potrzebuje pięknych słów ani gotowych formułek. Rodzi się z prawdy, którą nosimy w sobie, nawet gdy ledwo potrafimy ją wyrazić. Bóg nie czeka na przygotowaną przemowę. On czeka na nasze serce. To w prostej i szczerej ofierze rodzi się bliskość. Gdy mówimy, Panie, nie wiem co robić, ale jestem tutaj, budujemy prawdziwą relację. Wiara nie mierzy się pięknymi zdaniami, ale sercami gotowymi zaufać, nawet gdy wszystkiego nie rozumiemy. Prawdziwe oddanie dzieje się wtedy, gdy pozwalamy Bogu wejść tam, gdzie najbardziej się chowamy. W bolesne wspomnienia, frustracje, wątpliwości, których nie dzielimy z nikim. On nie boi się naszego bałaganu, wchodzi w niego z miłością. Modlitwa staje się bezpiecznym miejscem, gdzie możemy odpocząć, gdzie nie musimy udawać, gdzie wszystko, czym jesteśmy, może być przyjęte. Bliskość z Bogiem to nie tylko prośba o błogosławieństwo, ale pragnienie Jego obecności bardziej niż jakiejkolwiek odpowiedzi. To możliwość powiedzenia: Panie, nie chcę tylko ulgi, chcę być z Tobą każdego dnia.
Z czasem ta wspólnota zmienia wszystko. Bóg zaczyna leczyć dawne rany, odnawiać siły, daje odwagę tam, gdzie kiedyś była tylko obawa. Życie dalej przynosi wyzwania, ale serce już nie idzie samo. Jest prowadzone, obejmowane, podtrzymywane. I im więcej się modlimy, tym bardziej rozpoznajemy, że Bóg jest wszystkim, czego potrzebujemy. Naszym pocieszeniem, naszym przewodnikiem, naszą siłą. Modlitwa przestaje być pośpieszną prośbą, staje się codziennym spotkaniem. Miejscem schronienia nowego początku, prawdziwej miłości. Nie jesteś sam. To, co czujesz dzisiaj, ten niepokój, ten ciężar, to ciche zmęczenie, Bóg już zna. I On nie jest daleko. On jest tutaj. Czeka, aż po prostu powiesz: Panie, potrzebuję Cię. I kiedy wzywasz Go przed wszystkim innym, niebo się porusza. Odpowiedzi przychodzą. Pokój zapada. I nawet jeśli świat wokół nadal jest burzliwy, w tobie rodzi się coś nowego. Pewność, że jesteś podtrzymywany przez ręce, które nigdy nie zawodzą. Nie ma znaczenia, jak wielki jest twój ból, czy jak głęboka jest cisza, z którą się mierzysz. Bóg słyszy nawet to, czego nie potrafisz wypowiedzieć. On jest tym, który uspokaja burzę jednym słowem i który obejmuje cię bez osądu, nawet w dniach, gdy jedyne co potrafisz, to płakać. Więc dziś podejmij tę decyzję. Zwróć się do Niego. Zaufaj Mu. I żyj pokojem tego, kto najpierw szuka serca Boga, zanim poszuka jakiegokolwiek ludzkiego rozwiązania. Jeśli ta wiadomość dotknęła twojego serca, zostaw amen w komentarzach i podziel się nią z kimś, kto potrzebuje tego usłyszeć. A jeśli chcesz nadal otrzymywać słowa, które umacniają twoją wiarę i odnawiają nadzieję, subskrybuj kanał i włącz dzwoneczek. Tutaj każdego dnia twoja dusza spotyka się z miłością Boga. Niech pokój Chrystusa będzie z tobą, dziś i na zawsze.